11 listopada, święto niepodległości. Piękny dzień, radosny, piękna pogoda i tradycyjny czwarty bieg niepodległości. Kategorie 3 dla tych najmłodszych, trochę starszych i tych dorosłych. Bardzo dużo chętnych do biegania, nie wszyscy, którzy chcieli się, mówiąc kolokwialnie, załapali. No dla mnie to jest taki trochę też sentymentalny czas, bo to są ostatnie godziny mojego tutaj pobytu w Gorzowie jako wojewody. Trochę jest sentymentalnie, trochę mi żal, tak jak miałem dzisiaj liczne spotkania, gdzie ludzie mi gratulowali wyniku, ale mówili, że może lepiej jakby pan tutaj został. To sentymentalnie i to jest bardzo miłe. Natomiast cieszę się, że ten dzień tak dzisiaj się udał, że było takie radosne świętowanie, że było tyle ludzi. Jak niektórzy mówili, widać, że ta idea wspólnego świętowania we wspólnocie, takiej radości coraz bardziej się przyjmuje. Byliśmy zaskoczeni, że jak niektórzy mówili, było więcej ludzi niż w czasie setnej rocznicy, tej okrągłej. Także naprawdę wspaniały dzień, widać, że są całe rodziny, widać, że cieszą się atrakcją pojazdy wojskowe, grochówka wojskowa, to wszystko, co jest zaproponowane dla dzieci. Także jeszcze jedno radosne świętowanie rocznicy, 101. rocznicy odzyskania niepodległości. Dla mnie ostatnie jako wojewody.
W biegach dziecięcych w sumie wystartowało 100 osób, po 50 na bieg, natomiast w biegu głównym około 180 uczestników wyruszyło na trasę. Tak więc wydaje się, że ta frekwencja jest cały czas na stałym poziomie wysokim. Jak na bieg z tak młodą tradycją, to wydaje się, że mamy duży potencjał przed tą imprezą. Po raz pierwszy biegamy bieg, gdzie start i meta jest na Placu Grunwaldzkim. Niemniej ulokowanie tych wojewódzkich obchodów Święta Niepodległości dla nas z punktu widzenia organizacyjnego, jeżeli chodzi o bieg, jest bardzo korzystne, ponieważ biegacze biegną praktycznie główną arterią miasta, ulicą Mieszka I, dobiegają do ulicy Roosevelta, tam kierują się w stronę ronda Słowiańskiego, następnie zbiegają do tej samej krzyżówki, wykonują takie dwa okrążenia, później przy rondzie Wyszyńskiego zbiegają na świeżo daną ścieżkę pieszo-rowerową i biegną już tą ścieżką tutaj do nas przez ulicę Dąbrowskiego, wbiegają tutaj na Plac Grunwaldzki. Ta pierwsza trasa oparta była o obchody, które odbywały się pod pomnikiem Piłsudskiego. Wiadomo, są remonty i ciężko byłoby tam teraz wytyczyć trasę. Niemniej wydaje mi się, że tak jak wspomniałem, ta trasa obecna jest raz atrakcyjna dla uczestników, dwa dla nas organizacyjnie bardzo ciekawa, bo są też kibice, którzy świętują po prostu niepodległość Polski.
Biegło się świetnie, muszę przyznać, że chłopaki dzisiaj wysoko postawili poprzeczkę. Tym bardziej, że no, ukończyłem bieg może i ze sporą przewagą, ale cały czas miałem kogoś za plecami. Dopiero gdzieś tam końcówka pozwoliła się urwać z już taką naprawdę bezpieczną przewagą. Mogłem zwolnić na finiszu i spokojnie sobie dobiec. Cały czas była adrenalina.
Jak trasa?
Świetnie, przyznam tak, że jest to jedna z moich ulubionych tras. Biegam nią na co dzień, to znaczy chodzi mi podbieg Słowiańska. Także myślę, że te dwie pętle porobiły, ale to nie było coś, na co nie byłem przygotowany. Biegnę pierwszy raz bieg Niepodległości od 10 lat, więc fajnie przełamać tą złą passę. <laughs> Oczywiście 11 listopad dla trenującego biegacza nie jest jakoś tam wybitną datą, jest to okres taki przejściowy, w którym raczej niewiele osób startuje, ale to jest taka fajna tradycja, która utarła się w Polsce i naprawdę, naprawdę fajna rzecz świętować w ten sposób.
Biegło się bardzo dobrze. Trasa do łatwych nie należy, bo te dwa podbiegi na Słowiańską dają w kość, a zwłaszcza już ten drugi, kiedy to zmęczenie jest większe. Ale potem jest z górki, więc można odpocząć. Trasa przyjemna bardzo, nad Kłodawką, fantastyczny pomysł, że tam nad Kłodawką ten ruch został upuszczony. No i cieszę się, bardzo się cieszę, że się udało. Myślałam, że będzie ciężej, ale rywalki odpuściły w połowie trasy i zostałam sama i kontrolowałam tylko, czy jest bezpiecznie. <laughs> Kibice znajomych dużo na trasie kibicowali, także to też pomagało, to niosło. Także cieszę się bardzo. Jest to bardzo ważny bieg, ważne święto dla nas i tym bardziej trzeba było uświetnić takim strojem właśnie patriotycznym. Także wszystko dzisiaj było ważne i wszystko się udało tak jak trzeba.